Komisarzu, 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 komisarzu.
Zostaw ją, Bondar, to koniec.
Jeszcze nie. Na razie wszystko idzie jak powinno. Powinno. Miło poznać, komisarzu, komisarzu.
Nie będę odpierdalał komedii, puść ją, a weź mnie. Jeden twój fałszywy ruch i przewietrzę ci mózg.
Wierzy pan w życie po życiu, komisarzu, komisarzu? A ty, kochanie, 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 czujesz zapach śmierci, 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 śmierci.
O Jezu.
Dziś w nocy znaleziono ciało dwudziestoośmioletniej mieszkanki Targówka. Lekarz pogotowia stwierdził, że kobieta zmarła wskutek wykrwawienia, a zgon nastąpił przy udziale osób trzecich. Liczne rany cięte na ciele wskazują, że kobieta zginęła od ciosów zadanych ostrym narzędziem, prawdopodobnie brzytwą. O zdarzeniu powiadomiono prokuratora, policja ustala okoliczności zabójstwa. Jest to już druga ofiara zabita w ten sposób.
O!
No właśnie, o. I co?
A nie powinieneś być teraz w drodze do pracy?
Czyżby?
A nie?
Skoro miałem być w drodze do pracy, to co ty tu robisz?
Mam dla ciebie papiery. Po prostu chciałabym mieć to już za sobą.
Ta. Jasne.
Słuchaj, i tak wcześniej czy później podpiszesz. Więc nie utrudniaj sobie.
Co ty robisz?
To, co lubisz. Mm, widzisz? Zawsze jestem na górze.
Spóźnię się do pracy.
<laughs> A nie boisz się zostawić mnie tutaj? Mm.
I tak mi wszystko zabrałaś. Klucze zostaw w kuchni.
Dziwka. Później!
Nic. Cześć.
Siemano.
A wy co, poranny magiel?
To ty jeszcze nic nie wiesz.
Niby co?
Pamiętasz Bondara? Tego seryjnego mordercę.
O co mu chodzi?
Kolego Galera, jaja sobie robisz? Ty nie wiedziałeś, że to Roman go złapał?
Naprawdę?
Tak czy inaczej, ktoś zabił w ten sam sposób całą rodzinę. Gazety to zwąchały i robi się niezła afera.
Tak?
No.
Co, nie rusza cię to?
Nie przejmuj się na zapas.
Słuchajcie, ja jadę do prosektorium pierwszy raz. Spadam.
Okej, baw się dobrze. A my pewnie dostaniemy tę robotę, więc wiesz, będzie niezły zajął. Tak mi się wydaje. Co się dzieje? Co to jest? Spokój. Ej! Co jest? No! Zbieraj mi ludzi, zbieraj ludzi! Romek! Dyżurny! Zostaw go!
Mam napisać z tego raport? Bohater policji sam jest mordercą, co?
Romek! Spokój się.
Dzwoń po karetkę, byś miał przesrane.
Ja już zadzwoniłem po pogotowie.
A kto ci kazał? Zjeżdżaj do szkoły! Ale już!
Proszę już mnie do kamery, mamy to nagrane.
Zwijajcie go stąd! Zbierajcie go!
Po południu będziecie na YouTubie.
Zjeżdżaj, mówię!
Romek, spokojnie, spokojnie!
No utłukę
Stój, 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 do budynku. Jazda!
Yy, pani czeka na wyniki sekcji, tak?
Tak.
Mhm. Ale to zajmie się panią moja asystentka, bo ja mam wezwanie do Topielca.
No rozumiem, nagła sprawa.
Yy, na, nie, nie, Topielec poczeka, to było kilka tygodni temu, proszę pani, to jest galareta.
Czyli rozumiem, że policja jest bezradna wobec tych ostatnich wydarzeń, tak? No. O, komisarzu Kuźniar, czy mógłby pan skomentować ten ostatni mord?
Bez komentarza.
Ale komisarzu, wszyscy czekają na jakieś wiadomości.
Powiedziałem bez komentarza. To wy ich znaleźliście? Zrobiłeś już fotki? Co ty myślisz?
Że mamy naśladowcę albo Bondar uciekł ze szpitala.
Pracuj dalej.
Przepraszam za to. Mieli to dzisiaj naprawić.
Nie, nic nie szkodzi.
Szkodzi, szkodzi. Podobno od światła jarzeniowego ludzie świrują. Dobrze się pani czuje?
Tak, <laughs> tak.
Słyszałam, że podobno zamordowano całą rodzinę.
Komisarz Kuźniar pojechał tam na miejsce.
No ale coś już wiadomo?
Jedynie to, że ktoś morduje tak jak Bondar.
O mój Boże. To współczuję komisarzowi Kuźniarowi, jak on się trzyma.
Wie pani, na szczęście cały ten szum medialny już minął, ale swoje przeszedł.
A to prawda, że Bondar sam anonimowo poinformował Kuźniara, gdzie przebywa?
Tak, to prawda. Jak już y, puścili za nim ten list gończy, no to zrozumiał, że nie ma szans, no ale jednak bawił się z Kuźniarem kilka miesięcy. A najciekawsze to to, że komisarz rozmawiał z samym Bondarem. Nie wiedział, że to on pojechał sam i wpadł w zasadzkę.
O Boże.
No ale na szczęście dał sobie radę.
Tylko jakim kosztem, co? No dobrze, dziękuję. Wracając do e, tej tutaj, na razie wygląda na to, że obie kobiety zostały zamordowane przez tego samego mężczyznę.
A skąd pewność, że to mężczyzna?
Tylko samce są zdolne do czegoś takiego. Kobieta by tego w taki sposób nie zrobiła. Roztrzaskana czaszka, pocięta twarz, ręce złożone były na łonie.
A jakieś ślady?
Na razie nic nie znalazłam, ale trzeba jeszcze poczekać na opinię doktora Wojnara. Obiecał, że jeszcze dzisiaj się nią zajmie.
Tak, tak mi też mówił, tak.
Widziałem wściekłego szczekacza i jedziemy do psychiatryka.
Okej. No dobra.
Mm. A wieczorem opijamy co? Inicjację Kaśki.
Ty, a żona nie czeka na ciebie w domu?
Bez ciebie. Do wieczora. Do wieczora.
Pa!
Nie podpiszę.
Mam, mam pewien sposób.
Ale nie przerywaj.
Jest sposób, żeby go zmusić.
Na każdego jest sposób. Nawet na adwokatów.
Muszę zadzwonić.
Ale nie przerywaj, no.
No proszę, proszę, kto nas odwiedza? Sam pan komisarz to dla mnie prawdziwy zaszczyt.
Nie jest to kurtuazyjna wizyta.
A ja domyślam się. Moja procesja szaleńców.
Trudno nie zauważyć.
Panie ordynatorze. Panie ordynatorze, przyszliśmy zobaczyć Bondara.
Czyżby się pan za nim stęsknił?
Tak jakby. Ktoś wymordował całą rodzinę.
Podejrzewa pan, że to on. Ale mnie pan rozbawił. Panowie pozwolą za mną, ja pokażę, gdzie trzymamy takich pacjentów. Tu mamy gościa, który zabił brata, a następnie go zjadł na surowo.
Jezu drogi. Tu.
A temu własna babka nie dała emerytury, to ją udusił, a następnie zgwałcił. A może odwrotnie.
Jakie to ma znaczenie?
No dla mnie ma. To jest bardzo interesujący przypadek.
Podchodzę do niego, podchodzę do niego i mówi, że capie balony, że jest głupi w ogóle. Więc on się sobie nachylał z tą mordę, mówi, że on się myje, trzy razy dziennie się myje, trzy razy dziennie się myje.
Jak panowie widzicie, nikt bez mojej wiedzy z tego oddziału nie wyjdzie.
A swój wnętrzu jest coś takiego, takie capie z mordy, rozumiesz?
Bondara trzymamy na samym końcu, schodami w dół. Dla takich jak on mam szczególną kurację, przemawiam do psychiki.
Trzymacie go osobno?
To z dołu trudniej uciec. Hmm?
Kurwa, jak w filmach.
Zapraszam. To jest stara część szpitala, do zeszłego roku nieużywana.
Witam. Czy miasto jest już bezpieczne?
Czemu on siedzi po ciemku?
Przepraszam. Nie lubi światła.
Wystarczy.
Panie komendancie, dla pana to samo?
Komisarzu, dokładnie, czyta pani moich myśli.
Dla pana również?
Tak.
Jakieś święto?
Nie. A co jest z wami? Więcej optymizmu.
O,
Mm. Spokojnie, to nie jest herbata.
Wiecie co? Młody ma rację, jesteśmy do niczego.
Bo jak ona bredzi. Ale nie można mieć do takiego zawodu takiej słabej głowy.
Pijemy czy gadamy o pierdołach?
Gadamy o pierdołach.
Słuchaj, ja nie jestem pijana.
Nie.
No może troszeczkę. Ale być, byłam dzisiaj pierwszy raz w prosektorium, to należy mi się. O.
Wiesz co, lepiej idź za nim.
Mała!
No co tam, komendancie, kochanie?
Słuchaj, dzisiaj zostałem oskarżony o siedzenie z rękami pod dupą. A czemu? Bo przestępcy bezkarnie chlastają czasakami kogo popadnie, a moi ludzie na oczach świadków biją niewinnych obywateli zakutych w kajdanki.
Słuchaj, Marian, ja to prosty pies jestem. Na polityce się nie znam, pójdę tam, gdzie mnie poślesz. A reszta mnie nie obchodzi.
No kurwa pięknie! A na YouTubie można obejrzeć filmik z tobą w roli głównej. Znowu kurwa będziesz gwiazdą sezonu.
Czekaj, Marian, mam telefon na drugiej linii.
Panie komisarzu, tu dyżurny, macie pilne zgłoszenie do morderstwa.
Dobra, dzięki, na razie. Marian, musimy kończyć, mamy denata na mieście.
Hmm? Co?
Słyszałeś? Mamy trupa. My jedziemy, ty do domu.
Ale ja chcę do trupa.
Ja idę po piwo na drogę.
Żadnego trupa, zabrałem ci taksówkę.
Do domu!
Pa.
Na razie. Chodź, zostaw to już.
Kurwa, to
Siadaj.
Już. Do domu. Romek, a dlaczego my... Dlaczego my, kurwa, na zdarzenie jedziemy pijani?
Andrzejku, pijany to ty jesteś. Ja robię za matkę Teresę.
Tak, za matkę Teresę. Dobre! Matka Teresa.
No dobra, sprawa jest prosta. Ojciec wraca do domu z siekierą i zabija syna, kiedy ten się uczył.
No cóż, nadmiar wiedzy może szkodzić. Jego ojciec się ze mną zgadzał.
A potem popełni samobójstwo.
To może na dupy pójdziemy, co? Dupy!
Zamknij się, odbiło ci!
Słyszałeś? Policję na nas chce wezwać. Gdzie jest moja odznaka?
Zabierz to.
Kurwa, gdzie jest moja odznaka? Zamknij się, Menelu! To zawieź mnie do pierwszego burdelu.
Dobra, ale wracasz stamtąd sam taksówką.
Jasne.
Ja już mam dosyć atrakcji na dzisiaj.
Hmm.
Pewnie znowu nie usnę.
Hmm. Czep. Stary, trzeba było tak od razu.
Co to jest?
Na sen uspokajające. Trzymaj.
Skąd to masz?
Nie no, stary, z prywatnych źródeł, no.
Styczka. Mnie chyba też pojebał.
Z prywatnych źródeł.
Styczka. Niech to lepiej zadziała.